Witam serdecznie w dzisiejszym materiale, który omówi temat polaryzacji. Mamy długą historię rzeczy, zjawisk, poglądów, wydarzeń, które budzą skrajne emocje. I ludzie, również inwestorzy, starają się poszukiwać prawdy. Natomiast rynek ma w nosie prawdę, jeżeli chodzi o kwestie ideologiczne, czy nawet jeżeli chodzi o kwestie życia. Tak samo rynek nie zajmuje się sprawiedliwością. Inwestorzy też tym się nie powinni zajmować. Inwestorzy powinni zadawać sobie pytanie, jak dane zjawisko polityczne lub tendencje polityczne przełożą się na dalszą rzeczywistość ekonomiczną. I dzisiejszy film to nie jest film oparty w stu procentach na faktach, tylko on bazuje na moich przemyśleniach związanych z wahadłem politycznym oraz impasem politycznym związanym z polaryzacją społeczną oraz bo właśnie tego typu zagadnieniami i tematami. Co jest istotne? Na przestrzeni ostatnich lat, od tak naprawdę wielkiego kryzysu finansowego, większość, nie cała, nie całe ugrupowanie, natomiast większość organizacji, większych, mniejszych inwestorów, którzy w mniejszym lub większym stopniu byli powiązanych, byli powiązani z państwem Izrael, czy to jeżeli chodzi o swoje pochodzenie etniczne, czy to jeżeli chodzi o jakieś biznesy, o firmy, o rodowody, cokolwiek, prawie zawsze, nie mówię, że zawsze, ponieważ partii republikańskiej w Stanach Zjednoczonych tam też pojawiały się osoby, które a, miały jakieś korzenie lub po prostu byli Żydami lub mieli pochodzenie żydowskie. Natomiast fakty są takie, że narracje proizraelska władz, różnych fundacji, od pana Sorosa po też inne różne ciekawe, ciekawe fundacje i ośrodki, które były w mniejszym lub większym stopniu wspierane przez państwo Izrael, raczej częściej wspierały partię demokratyczną niż republikańską. Dlaczego tak? Bo jak powiedziałem, nie zawsze, są od tego wyjątki, natomiast częściej ta tendencja się pojawiała w stronę Partii Demokratycznej. Eee, ponieważ oni byli pokazywani jako ci oczywiście e, w pewnym sensie taka trochę, nazwijmy to, pseudointeligencja. Dlaczego pseudo? Dlatego, bo oni oczywiście robili z siebie inteligencję, natomiast no, ten przekaz często był bardzo trywialny, nie miał w sobie żadnych merytorycznych zagadnień i to mówię o wielu aspektach na podłożu politycznym, kulturalnym, więc to jest jakby kwestia taka bardzo ogólna.
A, więc ta strona kapitału, ludzi, organizacji szła w stronę Partii Demokratycznej. My skąd my to wiemy w ogóle? Bo mamy dobry rejestr różnych firm, które wspierają i muszą opublikować wspieranie dla poszczególnych partii politycznych. I duża część szefów właśnie tych firm, które wspierały, to często firmy technologiczne, które wspierały Partię Demokratyczną, to były osoby, które w jakimś stopniu działały na rzecz państwa Izrael. Więc jest to o tyle istotna informacja i ciekawa informacja, że widzimy pewną tendencję. Natomiast ta tendencja teraz została przełamana. Dlaczego? Dlatego, bo zarówno z prawej, ale przede wszystkim z lewej strony liberalno-lewicowej nastąpił pewien rozłam. Z prawej strony on jest znacznie mniejszy, jednak większość prawej strony w Stanach Zjednoczonych, a mówimy o rynku amerykańskim z punktu widzenia impasu, stoi, stoi po stronie Izraela. Tak jak powiedziałem, to nie ma znaczenia. Rynek ma to gdzieś, kto tutaj ma rację. Czy Izrael winny jest, czy nie. No fakty są takie, że organizacja Hamas, która zarządzała y, ogromną częścią tej pozostałości Palestyny, no zaatakowała ludność cywilną i w ogóle zaatakowała państwo, nie, państwo, nie wypowiadając temu państwu wojny. I to dokładnie to samo zrobiła Rosja z Ukrainą i to jest jakby e, to jest jakby typowe za, zachowanie państw terrorystycznych, no bo wypowiedzenie wojny to jest pewna taka ogólna, przyjęta w międzynarodowych zasadach e, zasada, no i również zabijanie ludności cywilnej to jest też jakby domena państw terrorystycznych. Więc jakby nie będziemy teraz tego dokładnie omawiać, tylko zwracam uwagę na narrację. To jest oczywiście jakiś tam przerobiony wycinek pana Netanyahu. Natomiast zaraz pokażę konkretne wypowiedzi na różnych płaszczyznach, które tworzą większą polaryzację wśród ludzi, którzy wcześniej byli razem, czyli to rozwadnia, rozcieńcza, rozbija różne obozy, tworząc jeszcze większy impas. Ponieważ większa część Partii Demokratycznej jest za Izraelem, ponieważ albo tak wypada, albo w jakimś stopniu jest powiązana z tym państwem i tu mówię, na wielu płaszczyznach finansowych, niefinansowych, rodzinnych, ale też spora część nie popiera. Obecny nurt władzy pana Bidena i pani, pani przepraszam, Kamali Harris, to jest nurt anty, anty oczywiście palestyński, ale bardziej antyhamasowy, antyirański, w ogóle antyislamski. Natomiast to jest, tak powiedziałem, bardzo zróżnicowane i podzielone, ale największe podziały są w Partii Demokratycznej. Te podziały po najbardziej takiej szalonej stronie są po stronie pani Aleksandry Ocasio-Cortez, która jest znana ze skrajnych wypowiedzi. A niestety problem z tą panią jest taki, że jak ta pani mówi A, to prawie na pewno rzeczywistość równa jest B. To mamy długą historię jej wypowiedzi, gra, granie na emocjach.
Oczywiście wszyscy grają na emocjach, ale fakty są takie, że u tej pani niestety kwestie logiki, zdrowego rozsądku i to nie tylko jej, też jej koleżanek. Tu macie Państwo przykład jedną z koleżanek tej pani. Jest taka grupa skrajnych demokratów, więc zarówno ona jest w mniejszym stopniu w Senacie, ale jest w Izbie Reprezentantów i to są osoby, które zawsze mają jakieś skrajne stanowisko w danej sprawie, w ogóle nie zwracając uwagi na fakty, liczby, rzeczywistość. Czy to kwestie opodatkowania, czy to światopoglądowe. Natomiast ta pani jest jedną jakby z takich orędowniczek e, też buntu przeciwko Izraelowi z Partii Demokratycznej. Natomiast większość część partii, zarówno Biden, ale nie tylko, e, jest raczej skierowana w stronę proizraelską. I dam taki przykład. Najwięksi fundatorzy i osoby związane z Partią Demokratyczną to są osoby pochodzenia żydowskiego raczej. Pan Michael Bloomberg na przykład, który jest ogromnym darczyńcą demokratów, widząc, że część Partii Demokratycznej popiera raczej stronę skrajnie, skrajnie negatywnie nastawioną do zarówno państwa Izraela, jak i Izraelitów, skrajnie negatywną. A my widzimy globalnie narracje antysemickie i zarówno antyislamskie, bardzo nasilone. Jakby to jest kolejna polaryzacja na poziomie e, oczywiście religijnym. Natomiast zagadnienie impasu religijnego, bo to też jest ciekawe, wiem, że ktoś zaraz będzie się śmiał, e, natomiast mamy bardzo, bardzo małe cykle związane, z bardzo słabe związane z religiami e, oraz z brakiem religii. Mamy pewne zależności, o których opowiem w przyszłości, ponieważ te skłonności tworzą emocje, emocje wpływają pozytywnie na cykle. Kwestie światopoglądowe, ale również kwestie religijne. Więc cała masa firm, właścicieli, kiedyś przypominam przecież nawet słynny inwestor pan Bill Ackman, który był postrzegany jako taki raczej centrolewicowiec, no dzisiaj jest uważany za osobę z prawicy, a niektórzy nazywają go skrajną prawicą i również to jest strona proizraelska. Ciekawe jest to i to widzimy na wielu, wielu, wielu różnych przestrzeniach. Eee, Uniwersytet Harvarda, który kiedyś był postrzegany jako uniwersytet raczej proizraelski, akceptuje działanie studentów przeciwko Izraelowi, niektórych, sporej części. I ciekawy jest jakby tutaj też ta polaryzacja, ona się jeszcze bardziej uwypukla, ponieważ zarówno pan Bill Ackman, jak i no kilkudziesięciu czy już paruset menadżerów lub dyrektorów lub zarządzających różnymi firmami zadeklarowali, że osoby, które są wpisane jako zwolennicy czy Hamasu, czy, czy Palestyny, czy przeciwnikami są państwa Izrael lub deklarują się jako osoby, jako antysemici, nie, nie dostaną pracy w tych firmach.
Więc jest to kolejny pokaz modelowego impasu, który jest wywołany przez odmienną ideologię. I to jest dobre, ponieważ zbliżają się wybory w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jedna i druga strona będzie się wzajemnie a, ba, będzie się niszczyć wzajemnie i kapitał, i to jest ważne, żeby zarówno jedna, jak i druga strona za bardzo na tym nie zyskała. I w ostatnich latach mieliśmy tendencję w stronę no, silnie demokratyczną. To się zmieniło w ostatnich wyborach średniookresowych, midterm election, i teraz to się może zmienić w wyborach prezydenckich, ponieważ ten kapitał nie będzie tak chętnie napływał ze strony największych darczyńców, którzy, tak jak powiedziałem, no są, mają powiązanie a, tutaj żydowskie, czy, czy izraelskie, jak tam woli. Więc widzimy jakieś popieranie strajków. Ciekawe jest to, że to jest dokładnie ta sama historia i nie twierdzę, że zawsze tak jest, to nie jest teoria spiskowa, zaraz zresztą do tego przejdziemy. To jest dokładnie ta sama historia, co ze strajkami Black Lives Matter w dwa tysiące dwudziestym roku. Ogromna część tych ludzi jest finansowana. Ogromna część. My na przykład mamy takie ciekawe raporty i to jest też bardzo ciekawe zjawisko na poziomie impasu, że fundacja pana Sorosa, który, uwaga, jest żydowskim, to jest węgiersko-żydowska rodzina, znacznie bardziej żydowski rodowód, wspiera ruchy antyizraelskie. I oczywiście władze Izraela i w ogóle Izrael jako państwo ma wiele wad, natomiast z całą pewnością to państwo ma więcej wspólnego z merytokracją niż większość państw europejskich. Tam są jednak ludzie, którzy myślą w perspektywie dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat. Ilość, to zresztą widać pod względem ilości nawet działań na poziomie edukacji, na poziomie obronności. No, państwa położone, w, otoczone państwami muzułmańskimi jest w stanie szachować cały region i go niszczyć. To jest jakby no, straszne z jednej strony, ale z drugiej strony no, niestety w gospodarce czy, czy na rynku też wolnym, ale nie tylko na rynku, w świecie wojen wygrywają silniejsi i mądrzejsi, no to jest chyba jasne. Więc jeżeli odwołamy się do tych najbardziej prymitywnych zasad też rynkowych, no to te państwa po prostu znacząco wyprzedza państwa muzułmańskie. To wszystkie. Nie ma żadnego państwa, które mogłoby się poszczycić tym wzrostem gospodarczym. Najbliżej, najbardziej zbliżone są Zjednoczone Emiraty Arabskie, ale już pokazywałem, że złożoność gospodarcza, poziom, poziom majątku, ilość startupów, e, łatwość prowadzenia nawet biznesu już w Zjednoczonych Emiratach nie jest taka prosta. A wydawanie, wydawanie rezydentów. E, jest tak wiele czynników, które już nie są tak sprzyjające Zjednoczonym Emiratom Arabskim. No poza tym względnym spokojem, jakby tam nie ma tego konfliktu.
Więc nawet takie osoby, i to oczywiście będzie budziło reakcję władz Izraela i to jest dobre, ponieważ ludzie, którzy byli powiązani ze skrajną lewicą, nie będą wspierali przez organizacje rządowe lub w mniejszym stopniu. Są po prostu pewne elementy, które tworzą jeszcze większą polaryzację pomiędzy tym, tych środowisk e, liberalno-lewicowymi. Ona jest coraz głębsza i to zresztą widać, że coraz widzimy bardziej skrajne a, poglądy. Mamy takiego pana jak Mike Johnson. To jest oczywiście skrajny, to jest bzdura kompletna. Yy, dlatego, bo to jest slajd oczywiście demokratyczny, on ma budzić skrajne emocje, czyli tam wspieranie yy, państwowego yy, zakazu aborcji, to jest bzdura. Jakby republikanie popierali nie ogólno, czy niektórzy popierają ogólno państwowy zakaz aborcji, natomiast większość popierała wprowadzenie zasady, że to każdy stan będzie decydował o tym, czy jest aborcja, czy nie. Takie są fakty, mamy głosowania, możemy to przytoczyć. I ten pan również głosował za tym, ale to jest pan, który jest postrzegany jako raczej skrajna prawica. I to jest dobra informacja, ponieważ mamy z jednej strony Senat przechylony w stronę demokratyczną, prezydenta umiarkowanego demokratycznego, natomiast Izbę Reprezentantów przekierowaną w stronę skrajnie prawicową, czyli jakby to jest dodatkowa cegiełka impasu. A ja uważam, że ta oczywiście radykalizacja polityczna, to wahadło polityczne, ono wraca z, ze strony lewej do prawej. Zobaczymy, jak daleko to poleci tą lewą, w prawą stronę, ale prawie w większości państw to widać. W Polsce trochę w mniejszym stopniu. W Polsce raczej takie umiarkowane partie, natomiast w całej praktycznie Europie to partie prawicowe i skrajnie prawicowe, ich poparcie znacząco rośnie. Znacząco. Więc to, to samo w Stanach Zjednoczonych na poziomie lokalnym również wygrywają, nawet jeżeli wygrywa partia demokratyczna, to rzadko to są przedstawiciele tak zwanej skrajnej lewicy. Częściej to są tak zwani umiarkowani, konserwatywni demokraci lub republikanie. No, przypominam, od dwa tysiące piętnastego roku, czy tam czternastego, nie mieliśmy w Luizjanie republikańskiego e, gubernatora. Natomiast ta polityka skierowana w stronę cen, e, w stronę oczywiście działań gospodarczych Bidena, która zwiększyła koszty życia, narracja, problemy, narracja proimigrancka na początku, no stworzyła tak, tak wiele skrajnych też ideologicznych zastrzeżeń mniejszości, czy większości, przepraszam, stanu. I to doprowadziło no, do znaczącego zwycięstwa republikanina, tam pięćdziesiąt parę procent do dwudziestu paru przeciwnik, więc to jest no, Druzgotanie, to jest zniszczenie po prostu kandydata. Więc my będziemy coraz więcej widzieć tego typu sytuacji yy, i tego typu, bo skrajne emocje, pan Netanyahu jako zbrodniarz. Yy, natomiast jakby to są oczywiście tego typu narracja, to inwestorzy muszą wyłączyć, nawet jak mają jakieś opinie na temat Izraela i Palestyny. Inwestor musi wyłączyć uczucia. Niezależnie od tego, czy pan Netanyahu jest zbrodniarzem, czy nie, bo to nie ma żadnego znaczenia, rynek ma to w nosie. Co jest istotne? To jest rzecz, która mnie, powiem szczerze, rozśmieszyła, dlatego, bo Gazeta Wyborcza, ale nie tylko, wiele gazet przedstawiała pań, panią Gretę Thunberg jako no, osobę dobrze poinformowaną, jeżeli chodzi o kwestie zmian klimatycznych i globalnego ocieplenia. Natomiast gdy pani Greta Thunberg poparła, i to jest ciekawe, Palestynę, a nie Izrael, czyli tutaj również w, na, po tej stronie zielono-liberalnej jest przekierowanie raczej w, prawie na całym świecie w stronę Palestyny, natomiast umiarkowanej, lewicy, umiarkowanej lewicy a, jest no skraj, jest raczej w stronę Izraela, po stronę, po stronie prawicy prawie w stu procentach jest po stronie Izraela. Jakbym miał to procentowo rozegrać, to bym powiedział, że po stronie lewicowej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent po stronie Izraela, reszta po stronie Palestyny, natomiast po stronie bardziej prawicowej siedemdziesiąt osiemdziesiąt, mówię globalnie, po stronie Izraela, reszta po stronie Palestyny. Pani Greta, która była przedstawiona jako fachowiec od zagadnień środowiskowych, taka trochę kreowana przez media, no dzisiaj obserwujemy na Gazecie Wyborczej artykuł pod tytułem Czy nastolatka z Aspergerem, autyzmem, zaburzeniami odżywiania i nerwicami powinna mówić ludzkości, jak żyć? Więc jak widać, narracja się może zmienić w ciągu pięciu minut. Jednego dnia ktoś jest kochany, uwielbiany, przedstawiany jako fachowiec, a drugiego dnia znienawidzony. I to jest element, najczystsza forma impasu. Dwie strony mogą się nawet pozabijać i rynek jest z tego zadowolony, bo rynek lubi bezkrólewie. Ludzie będą zajmowali się tematami ideologicznymi, natomiast gospodarka, firmy będą robiły swoje to, co robią najlepiej, czyli dawały lepsze zyski od trzech do trzydziestu miesięcy. Rynek to będzie wyceniał, ja po prostu zwracam uwagę na zjawisko. Więc my widzimy skrajne odczucia różnych osób. Izrael po jednej stronie, Palestyna to państwo terrorystyczne, czy Hamas. Izrael to państwo terrorystyczne. Pytanie, kto tych ludzi sponsoruje? No wiadomo, kto sponsoruje. Mamy konkretną listę fundacji, które to, które to wspierają. A jak widać, yy, różne strajki propalestyńskie. Ludzie sobie tu robią jaja, to są, cała masa jest osób, które rzeczywiście walczą o prawa Palestyny i ma do tego prawo. No, w każdym wolnym społeczeństwie ludzie mają protestować, jeżeli robią to pokojowo, natomiast jak dochodzi do ataków, no to jest patologia. Natomiast fakty są takie, że większość tych ludzi, ona w ogóle nie wie, co ona tu robi. To są, w większości przypadków, no to są skrajni idioci. No niestety. To są ludzie, którzy po prostu tam albo zostali opłaceni, albo idą z tłumem. Niestety w Stanach jest taki trochę zryw związany z tym, że coś tam usłyszałem, coś tam wiem, nie za dużo, ale przyłączę się, bo to fajne. A, więc to są zazwyczaj ludzie, one oczywiście te liczby mogą robi- być imponujące, na przykład w Londynie ostatnio marsz sto tysięcy osób, nie wiem, czy tutaj mam. A sto tysięcy osób marsz w Londynie propalestyński. Akurat w Londynie jest sporo mniejszości muzułmańskiej, więc to jest tak widoczne. Natomiast w małych i średnich miejscowościach w Anglii jest nastawienie proizraelskie i władze Anglii, w ogóle Zjednoczonego Królestwa są bardzo proizraelskie. Więc ta polaryzacja, ale ona też jest dobra na poziomie sytuacji migracyjnej. Czyli zwraca uwagę elit, które, no niektóre to ciężko nazwać elitami, ale zwraca uwagę na problem nielegalnej migracji i różności yy, kulturowej, że no jakby należy zrozumieć, że to tworzy pewne ryzyka na poziomie państwa, na poziomie impasu może być dobre, ale niekoniecznie. Zależy od sytuacji. No i też to widzimy w Rosji. Rosja, która była przedstawiana jako takie państwo raczej uporządkowane, konserwatywne, no fakty są takie, że tam praktycznie co trzecia osoba na przykład w wojsku ma, jest według różnych mniej lub bardziej oficjalnych źródeł, to jest, ma jakby można powiedzieć tutaj pod tym względem wyznanie, że są muzułmanie w jednej trzeciej. Więc tam też to budzi niepokoje na poziomie państwa. Też pojawiają się plotki, że pan prezydent Putin nie żyje. Od dawno się nie pokazywał. To też budzi skrajne emocje, co tam się teraz dzieje, czy tam dochodzi do jakiegoś zamachu stanu. Więc skrajne emocje, to skrajne, skrajne, zarówno dla jednych pozytywne i negatywne odczucia będą obie strony prawicowe i lewicowe zderzać ze sobą. Natomiast to jest dobre, bo ludzie zajmują się tematami, które nie mają dużego znaczenia z punktu widzenia gospodarki. Czyli Ocasio-Cortez będzie walczyła z no nawet panem Johnsonem o to, czy rację ma Izrael, czy Palestyna. Kto jest bardziej terrorystyczny, kto jest bardziej dobry, kto jest bardziej zły.
Natomiast w tym czasie zapomni swojej paplaninie dotyczącej podatka najbogatszych. Zakończy o swojej paplaninie związanej z negatywnym ustawodawstwem skierowanym w stronę sztucznej inteligencji, zarówno jedna i druga strona, ponieważ republikanie też chcą przeprowadzić negatywne ustawodawstwo w stronę Big Techu. Natomiast Big Tech raczej teraz jest nastawiony pro-izraelsko, więc republikanie będą atakowali Big Tech i będą się mniej więcej między sobą przepychać o tematy, które, tak jak powiedziałem, nie wpływają na przyszłe zyski. To jest oczywiście myślenie, no, bardzo krwiożercze, ale rynek taki jest. Rynek ma zimne serce, rynek jest krwiożerczy. I to też Państwo zobaczycie, mamy tutaj Twittera republikanów. No wszystkie praktycznie narracje są skrajnie proizraelskie i antyirańskie. To jest też istotne. Republikanie są skrajnie antyirańscy. Ja też uważam, że długoterminowo właśnie wiele fundacji, które miało umiarkowane, demokratyczne podejście, postawi w tym roku na wybór strony republikańskiej z demokratycznej. Zobaczymy, jak to się rozegra, jestem ciekawy. Natomiast tak jak powiedziałem, nie dajcie się Państwo wplątać w tą ideologiczną grę pod tytułem kto ma rację, kto nie, tylko po prostu zachowajcie spokój i zrozumcie, że jest to dobre dla rynku, ponieważ te dwie strony zajmą się tematami takimi jak właśnie teraz Izrael, potem aborcja. To są tematy, które rynek lubi, bo budzą skrajne emocje, ludzie pochłaniają swój wolny czas, natomiast firmy robią swoje, czyli co robią? No, zarabiają pieniądze i to jest, to jest jakby kluczowe dla rynku. Rynek musi mieć stabilne otoczenie na poziomie ustawodawstwa. I im więcej tematów ideologicznych, tym mniej ustaw. Mamy silną korelację, mniej ustaw podatkowych i finansowych. Czy kiedykolwiek w jakimkolwiek roku, gdy było poruszane, poruszany skrajny temat właśnie ideologiczny, od aborcji po jakieś e, prawa mniejszości, czy w, te, w danym roku jakaś partia wprowadziła skrajnie negatywne ustawodawstwo fiskalne? Raczej nie. E, przynajmniej do dwutysięcznego roku nie było tego typu e, sytuacji, ponieważ ludzie pochłaniają się tymi, tymi skrajnymi e, tematami, które nie mają żadnego znaczenia. To było na tyle. Oczywiście nie będziemy teraz oceniali wpływu na globalną gospodarkę tego konfliktu, no bo po prostu trzeba poczekać, jak to się rozegra. Na razie nie ma to żadnego znaczenia, bo wpływ tych ekonomii jest zbyt mały. Co będzie w przyszłości, to się okaże, będziemy nadal to monitorować. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.